Siemano Soprano, witam was na kolejnym odcinku na tym kanale, ja się nazywam Chrisu. Dzisiaj będzie kamerzysta zadał nam pytania, ja będę odpowiadać, więc lecimy. No to kamerzysta, zadawaj pierwsze pytanie.
A i chcę przypomnieć tylko, że pytania będą się tu pojawiać, tak, Chrisu?
Gdzieś tu.
No tutaj będą się pojawiać, tu po prostu będziecie widzieć. Więc pierwsze pytanie brzmi, jak masz na imię?
Na imię mam Krystian.
Dobrze. Ile masz lat?
piętnaście, prawie szesnaście.
W jakim województwie mieszkasz, czy po prostu miasto możesz powiedzieć, jak chcesz?
Wrocław. Nie chce mi się województwo, no.
Dobrze. Kolejne pytanie brzmi, do jakiej klasy chodzisz?
No to zaraz wam odpowiem, ale przed tym zasubskrybuj ten kanał, zrób to samo co tutaj na tym palcu, tam na dole i wbijaj na, na Discorda i na Snapchata, nie Snapchata, Instagrama, tam na dole też są linki, wbijaj w opis.
Instagrama. Do montażysty i kamerzysty też. To jest zamaskowany kanał.
Bez promocji!
Dobra. Kolejne będzie pytanie brzmiało.
Ja pytanie, <laughs> no.
Właśnie, odpowiedz na to pytanie w końcu.
Jakie było?
Do jakiej klasy chodzisz?
Yy, pierwsza technikum.
Jaki kierunek?
Gastronomia.
Dobra. Dobra, kolejne będzie pytanie. Jak już, już teraz właśnie powiedziałeś, do jakiej klasy chodzisz, jaki kierunek, to co, jakie danie jest popisowe, albo jakie najbardziej lubisz?
Mm, sushi.
Proszę, po, albo najpierw popisowe danie, dawaj.
Popisowe.
Bo mi się, na przykład załóżmy, że idziesz do MasterChefa i twoją, musisz pierwsze danie takie popisowe, żeby jakby do, żebyś doszedł do następnych odcinków.
Potrawka z kurczaka.
Dobra, to teraz takie danie twoje jest ulubione.
Sushi.
Możesz podać trzy miejsca. Ja to podam, ja podam podium.
Sushi. No to pierwsze sushi, drugie ramen, a trzecie kebab.
Dobra. To teraz już wiemy, że kebab. Potrafisz zrobić ramen?
Nie. Dobra, no to na tyle dzisiaj. Trzymajcie się, siemaneczko, pa pa.